Cześć, nazywam się Dawid i zapraszam Was do obejrzenia pierwszego filmu z serii poświęconej żółwiom. Na przestrzeni kilku odcinków chcemy opowiedzieć Wam o tym, jak żółwie żyją w naturze, co jedzą oraz czego wymagają od osoby, która chce utrzymać je w dobrym zdrowiu pod dachem własnego domu. Dowiecie się na przykład, jak przygotować terrarium. Naszym celem jest zainteresowanie Was tą nadzwyczaj ciekawą grupą zwierząt, a zaczniemy od przybliżenia jej charakterystyki. Zrobimy to w miejscu, które jest pełne żółwi. Dzięki uprzejmości Ogrodu Zoologicznego w Zamościu będziemy mogli pokazać Wam dziś kilka okazów. Zaczynamy! Żółwie należą do gromady gadów, o czym świadczy m.in. sucha, słabo przepuszczalna skóra pozbawiona piór i sierści, zmiennocieplność, czyli brak stałej temperatury ciała oraz to, że składają jaja w wapiennych skorupkach na lądzie. Istnieje około 360 współcześnie żyjących gatunków żółwi. Nauka zajmująca się ich badaniem to chelonologia, a 23 maja obchodzony jest Światowy Dzień Żółwia. Żółwie pojawiły się prawdopodobnie na przełomie paleozoiku i mezozoiku, czyli około 250 milionów lat temu i pamiętają czasy dinozaurów. Podobnie jak krokodyle przetrwały w praktycznie niezmienionej formie do dziś. Przez posiadanie zewnętrznego szkieletu w postaci pancerza nie przypominają żadnego innego zwierzęcia i wciąż nieznane jest ich dokładne pochodzenie. Występują w różnych środowiskach i klimacie, od terenów pustynnych aż po mokradła, a nawet morza. Od tropików aż po strefy klimatu umiarkowanego. Dlatego wśród żółwi spotykamy gatunki lądowe, wodno-lądowe, słodkowodne oraz morskie. Są gatunki mięsożerne, roślinożerne, jak i oportunistyczni wszystkożercy. Wszystkie charakteryzują się obecnością pancerza, który chroni ich ciało przed drapieżnikami. Powstał z połączenia żeber i wyrostków ościstych kręgów, które tworzą kostne płyty. Płyty te są z kolei pokryte zrogowaciałymi tarczkami, będącymi zewnętrzną warstwą skorupy. Ich skóra na głowie, ogonie i kończynach pokryta jest mniejszymi i większymi łuskami. Żółw chroni je, wciągając pod pancerz w czasie zagrożenia. Kończyny są wyposażone w pazury, a u gatunków morskich przekształcone w płetwy. Żółwie słodkowodne i wodno-lądowe posiadają błonę pławną pomiędzy palcami kończyn. Nie posiadają zębów, w zamian tego na krawędziach szczęki i żuchwy mają rogową listwę, która stale rośnie i podlega ścieraniu. Oczy żółwi posiadają ruchome powieki. Teraz skupimy się na żółwiach lądowych.
Pojęcie żółwie lądowe jest bardzo szerokie, przez co zbyt ogólne i nieprecyzyjnie rozumiane. Nierzadko wynika z tego później wiele błędów popełnianych przez niedoświadczonego hodowcę w żywieniu i utrzymaniu zwierząt. To bezpośrednio przekłada się na ich stan zdrowia i kondycję. Żółwie lądowe zamieszkują szereg rozmaitych środowisk, które różnią się od siebie warunkami klimatycznymi, typem gruntów, szatą roślinną czy ukształtowaniem terenu, co ma bezpośrednie przełożenie na warunki hodowlane i dietę, jaką musimy zapewnić naszym podopiecznym w chowie domowym. W pewnym uproszczeniu żółwie lądowe możemy podzielić na trzy podstawowe kategorie. Żółwie z terenów klimatu podzwrotnikowego, np. Testudo hermanni, czyli żółw grecki. Żółwie z terenów klimatu zwrotnikowego, np. Stigmochelys pardalis, czyli żółw lamparci. Żółwie z terenów klimatu tropikalnego, np. Chelonoidis carbonaria, czyli żółw jabuti. Spotykane w handlu gatunki z obszarów w typie klimatu zwrotnikowego, takie jak Stigmochelys pardalis, żółw lamparci, czy Centrochelys sulcata, żółw pustynny, osiągają ogromne rozmiary i mało kto dysponuje takimi możliwościami lokalowymi, aby zapewnić im odpowiedniej wielkości zbiornik. Żółwie tropikalne, takie jak na przykład Chelonoidis carbonaria, czyli żółw jabuti, mimo iż są mniejsze, nadal nie należą do małych żółwi, a dodatkowo należy im zapewnić odpowiednio wysoką wilgotność powietrza i w miarę stałą, wysoką temperaturę, bez nocnych spadków. Dlatego mówiąc o zasadach utrzymania żółwi lądowych w warunkach domowych, w jednym z naszych kolejnych filmów skupimy się na grupie gatunków z klimatu podzwrotnikowego, ponieważ te są najpopularniejszymi w hodowli hobbystycznej. Jednym z rodzajów takiego klimatu jest klimat śródziemnomorski. Najczęściej spotykanymi w handlu gatunkami z tej strefy są Testudo horsfieldii, żółw stepowy, Testudo hermanni, żółw grecki, Testudo kleinmanni, żółw egipski, Testudo greca, żółw mauretański oraz Testudo marginata, czyli żółw obrzeżony. Te roślinożerne żółwie lądowe, utrzymywane i hodowane w niewoli, wciąż stanowią wyzwanie i niewiele jest prac naukowych dostępnych na temat ich wymagań żywieniowych. Istotne ryzyko stanowią choroby rozwojowe. Szybki wzrost żółwi musi być kontrolowany i hamowany poprzez ograniczenie ilości białka, węglowodanów i tłuszczów w diecie bogatej w włókno pokarmowe. W związku z posiadaniem skorupy przez tę grupę gadów szczególnej uwadze poddana musi być kwestia suplementacji mineralno-witaminowej i odpowiednie źródło światła. Żółwie lądowe są wdzięcznym i ciekawym obiektem obserwacji. Mogą być naszymi towarzyszami przez długie lata, jednak jak przy opiece nad każdym gatunkiem zwierząt podstawą jest zdobycie odpowiednich informacji o biologii gatunku i prawidłowych technikach chowu. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o chowie zwierząt egzotycznych w domu, zapraszam Was już teraz do subskrypcji naszego kanału. W kolejnym odcinku wytłumaczę, jak zapewnić odpowiednie lokum dla żółwia lądowego. Do zobaczenia! Żółwik!